Ok, dzisiaj Wam omówię mój trening pleców, ale pokrótce powiem tylko i wyłącznie, na czym się skupiam przy danym ćwiczeniu i co jest według mnie kluczowe, jeśli mowa o popełnianych aktualnie błędach. Ściąganie. Mocne rozciągnięcie to jest podstawa, mocne, że tak powiem, ściągnięcie do samego dołu i skupienie się na tym, aby ciągle było napięcie, jeśli mowa o naszych plecach. Kolejne ćwiczenie to jest ściąganie na hamerze, no i tutaj skupiam się na tym, aby nie kręcić się nigdzie biodrem, nie odchylać się, aby pracowała tylko i wyłącznie ręka. Ja bym też bardzo mocno rozciągał do samej góry, aby ten ruch był pełen. Tutaj mocne skupienie się typowo na czworobocznym, czyli T-bar, tutaj akurat druga seria, więc delikatnie mniejsze obciążenie, ale też tak jak widzicie, mocne rozciągnięcie i typowo na czworoboczny, mocno do góry. Tutaj jeśli mowa o celowaniu w najszerszy, również jestem mocno odchylony, nie kręcę się w ogóle biodrem, pracuję tylko i wyłącznie ręka, łokieć jest nisko, bark jest nisko, jest według mnie to kluczowe, aby osiągnąć odpowiednie rezultaty. Wykonując to ćwiczenie, natomiast jak mówię, nie ciągamy nigdzie biodrem, nie skręcamy się, robimy typowo tylko i wyłącznie ręką do tyłu, łokciem do tyłu, z barkiem nisko i na tym nam zależy. Tutaj tak samo jesteśmy wyprostowani i tak jak widzicie, nachwytem związane paski, cały stos. No i lecimy, skupiamy się również na tym, aby zaangażować bardziej ten środek pleców, choć nie lubię takiego stwierdzenia, no ale tak to nazwijmy. No i oczywiście, jeśli mowa również o kolejnym ćwiczeniu, które za chwilę wyskoczy, będzie to butterfly, reverse butterfly, czyli tył barków, gdzie staram się kompletnie nie pracować kapturami, nie pracować środkiem pleców, staram się tylko i wyłącznie to odwodzić tyłem barku, więc ten ruch jest bardzo spokojny, bardzo delikatny i nie lecę z tym bardzo mocno do tyłu, tylko chcę się skupić, jak mówię, typowo na tym małym mięśniu, gdzie nie potrzebujemy żadnego szarpania, żadnego bujania się. No i oczywiście jest tutaj potrzebne również odpowiednie mocne skupienie, aby ten mały mięsień wyizolować, aby ten mały mięsień poczuć. No i tutaj jedno ćwiczenie dodatkowe jeszcze na koniec treningu pleców. Biceps, tutaj widzicie sznury, ale z delikatnie innym uchwytem można złapać, można to w taki sposób, aby odciążyć delikatnie te przedramiona i tak to wygląda. No i teraz oczywiście ile tych serii roboczych powinno być, jaka jest odpowiednia ilość. Według mnie od 2 do 3 serii na trening. Jeżeli miałbym mówić ogólnie, tak jak się mówi teraz w teorii, no to maksymalnie 3 ćwiczenia na plecy, 2 serie robocze i 2 razy w tygodniu wykonać trening pleców. To jest na podstawie badań i tak dalej. Tylko na badaniach nie wzięto pod uwagę tego, że większa część osób trenując plecy jednak tych pleców nie zaangażuje. Większa część osób, które wyciskają na klatkę, wyciskają to barkami i tak dalej, więc to nie zostało wzięte pod uwagę, więc osoby, które nie są w stanie władać odpowiednią techniką, osoby, które nie są w stanie na treningu pleców przetrenować tylko i wyłącznie pleców, a są w stanie przetrenować bicepsy, tył barku, kaptury i tak dalej, i tak dalej, powinny tych serii wykonać więcej, aby te plecy zaangażować po prostu mocniej. I nie bójcie się, jeśli mowa o osobach młodych, że się nie zregenerujecie. Jeżeli waszym jedynym obowiązkiem jest pójście do szkoły, czy nawet do pracy, plus trening, człowiek nie jest aż tak słabą istotą, żeby nie zregenerował się z normalnego, codziennego życia i półtorej godziny treningu. No nie róbmy sobie, że tak powiem, żartów.